Hejka kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie na kanale Pig's Dreams. Dobrze, więc zaczynajmy kolejny, trzeci dzień Adwentu na świątecznie. Co u świnek? Świnki jeszcze nie dostały śniadania, nie dostały sianka, nawet im nie posprzątałam. Dlatego, że po prostu, jak widzieliście na wstępie, przed chwilą wstałam, jakieś 10 minut temu. Zdążyłam się tylko ogarnąć, przebrać się w jakieś dresy. <laughs> I co? I nagrywam dla was. Dzisiaj ja po prostu nie umiałam w to uwierzyć, ale w czwartki mam teraz nowy plan i mam tylko jedną lekcję online. To jest po prostu hit. Ale za to mam 3 treningi w szkole, bo teraz mamy takie coś, że po prostu klasy sportowe w naszej szkole właśnie są takie, to po prostu one wracają do szkoły na treningi. I mam jedną lekcję online, a 3 treningi stacjonarnie w szkole jakby. Dobrze, na początku tutaj się przywitam jeszcze raz ze świnkami. Otosia oczywiście tam w swoim świecie gryzie patyki. I teraz damy im jakiś ziółek i potem nasypię im sianko. Muszę w ogóle przynieść nowe sianko z drugiego pokoju, bo zobaczcie, tutaj już... Oj, nie wiem czy widzicie, tutaj już po prostu nic nie ma. Oczywiście to mi się wszystko musiało wysypać. Więc ja dam po prostu im śniadanka, nie będę was zanudzać i do was wrócę. Dobra, ja już wam daję świnki, ale chcę wam pokazać, że jest tutaj mniszek lekarski, babka lancetowata oraz babka szerokolistna. Proszę, misiaczki. Smacznego. W ogóle wodę im wczoraj <laughs> wieczorem nalałam. Sukces. Nie no, nalałam im, bo już prawie w ogóle nie miały w tym pierwszym od jakiś żwirek. Dobra, ja teraz lecę po nowe siano i rozpakuję je, wrzucę właśnie do tego pudełeczka i po prostu już go nałożę, żeby was nie zanudzać tym. Więc tak, sianka już nałożyłam i nawet posprzątałam, bo w sumie nie było żadnych kupek, tylko było po prostu porozstawione wszystko, <laughs> czyli standard. To teraz je wypuszczę dzisiaj, wyjątkowo do kalendarzy, do otwierania oczywiście i zabieramy się właśnie za kalendarze. Niech sobie biegają, a ja lecę. Teraz kalendarze znajdują się o tutaj, więc po prostu nie muszę spod łóżka wyciągać. Dobra, ja was tutaj już kładę na stanowisko i zaczynamy od pierwszego kalendarza. Dobrze, więc lecimy z pierwszym kalendarzem. Świnki tam, które będą nam efekty dźwiękowe robić. <laughs> A trójeczka jest tutaj. Więc co?
Wyciągamy i mamy Twixika, mniam. Kolejny dzień Twixik, ja kocham Twixiki, więc mega. Miam, miam, miam. Lecimy dalej. Dobrze, więc teraz kalendarz spa. Otwieramy oczywiście. Oj, żeby nam tutaj znowu nie wypadło z tego. I trójka. O, tutaj bardzo duża jest ta trójka, czy mi się tylko wydaje? Nie widzę jej. O, dobra, tutaj jest trójka. Widzicie, widzicie? Teraz zabieram się za oczywiście otwieranie. Może jakoś to z czasem, z każdym vlogmasem będę może to robiła sprawniej. Dobra, udało się. Wow! Co to jest? Czekajcie, ja to otworzę. Dobra, mam nożyczki. Gdzieś tutaj tak otworzę, bo widzę, że to jest materiałowe. Nie chcę tego w żaden sposób <laughs> rozerwać. O, zobaczcie, mamy. Jest takie bardziej śliskie. Aha, ja chyba wiem, co to może być. To jest chyba czepek do kąpieli. Tak. To jest raczej czepek do kąpieli i w sumie jest... Czekajcie, bo się nawet w kadrze nie mieści. Jest całkiem spoko. Wow. No, spoko. Jak na przykład komuś... On służy... Ja nigdy nie miałam czepków, ale jak chyba komuś jakby włosy zazwyczaj się moczą pod prysznicu na przykład, albo w wannie. Nie wiem, chyba to jest do tego. <laughs> Więc możecie mnie poprawić w komentarzu, jak wiecie. Ale w sumie spoko. Dobra, lecimy dalej. Uwaga, ostatni dzisiejszy kalendarz. Ja sobie może usiądę, bo tak mi będzie po prostu wygodniej. I ja już trójkę tutaj widzę. Wy ją widzicie? Widzicie, jest ona dość sporym okienkiem. Największa jest tutaj oczywiście 24, jedynka właśnie i chyba trójka, tak, i trójka. Więc co, na plus. Oj. Dobra, to możemy chyba wyciągnąć. Oj, czekajcie, tak może skieruję bardziej na tą trójeczkę. Oj, za chwilkę nam się taborecik przewróci. Czekajcie za takie tutaj, przepraszam za takie problemy techniczne. Oj. O, pomożemy palcem. O nie, o nie, o nie, oczywiście kamera zlatuje. No standard. Wow! Już tutaj widzę. Zobaczcie, w ogóle piękne opakowanie znowu. I jest tutaj zimowy szampon. Czekajcie. Tak, to jest zimowy szampon, bo już tutaj po nazwie widać. I teraz Wam jeszcze szybciutko powiem, jak pachnie. Zobaczymy, czy tak zimowo. Kolor ma taki biały. Tak, ja powącham.
Pachnie, powiem wam... Oj, do nosa sobie to. Pachnie po prostu tak zwyczajnie, nie pachnie jakimiś piernikami czy czymś, ale po prostu pachnie z takimi kwiatami zwykłymi, ale spoko, spoko po prostu, że szampon, a nie żaden balsam tam kolejny i na przykład krem. Ale w sumie kremy są, ja bardzo lubię kremy, ale inna odmiana, czyli szampon, mega. Jeszcze pomyślałam o jednym, żeby wam po otworzonych wszystkich kalendarzach pokazywać, co było w okienkach. Więc tak, tutaj się przedstawiają dzisiejsze zdobycze. Może jakoś to umieszczę. Więc tak, był taki piękny czepek. Kwiaty. Był szampon do włosów i piękny, cudowny, smaczny Twixik. Więc co? Lecimy do świń i potem ja się będę z wami żegnać. W ogóle aktualnie w świeczce pali mi się taki piękny tea lightcik o zapachu cynamonu z jabłkiem, więc pięknie pachnie po prostu. Widzę, że świnki postanowiły już wejść z powrotem do klatki, więc ja po prostu zamknę już tą klatkę. Oj, sorry Mela. Nie, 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 nie wychodź już. Nie wychodź już. I wsadzę im ten po prostu materacyk. O. Dobrze, więc co, świnki? Żegnacie się, chodźcie się chociaż pożegnać grzecznie. O, Tosia przyszła, a Mela? Mela! Mela woli jedzenie od was. <laughs> Przykro mi. No chodź, Mela, nie bądź taka. Bądź dobra dla widzów, no chodź. Chyba obydwie zrezygnowały z pożegnania i wyszło na to, że muszę się sama z wami żegnać. Więc jeśli wam się filmik spodobał, oczywiście możecie zostawić tam na dole łapkę w górę. Zostawić jakiś fajny komentarz. Napisać, co mieliście dzisiaj w kalendarzu. I ja się z wami żegnam. Do jutra. Pa, pa.